Ja nie oglądam kabaretów czy jakichś tam stand-upów, to nie ma sensu. Ja włączam sobie T V P, widzę panią Sznepf, jej gościa i nic <laughs> więcej nie trzeba, naprawdę. To wystarczy.
Powiedziała pani chwilę wcześniej, że to nie ta kukła tak naprawdę jest warta uwagi naszej, która wypowiedziała te słowa o chwastach, czyli, czyli ten, który przedstawił Bąkiewicza jako bohatera, rozumiem, czyli prezes Prawa i Sprawiedliwości, największej partii opozycyjnej Jarosław Kaczyński, mówiąc wprost i po imieniu, tak?
Tylko ten obok niego. Tak. Ponieważ mali czy wielcy dyktatorzy mają pewne cechy wspólne. Tą cechą jest to, że nienawidzą swojego narodu i są gotowi y, sprawić mu największe cierpienia, największą krzywdę i wywołać największą wojnę, tylko po to, żeby nie przegrać tych swoich małych, małych y, wartości, małych, y, małych nadziei na, na władzę. I tutaj to najbardziej widać. Y, Ta nienawiść do, do własnego narodu, to uczucie, że, że należy ich zgnoić, zepsuć, szczuć jednych na drugich, to jest chyba podstawowa cecha wszystkich małych i większych dyktatorów. I tutaj to zupełnie widać. Oni się nie, nie powstrzymają przed niczym, tylko po to, żeby w jakiejś takiej nadziei na, na, na władzę, na, na, na jakiś osobisty sukces. Niech zginie naród, byle, byle ja bym był wodzem.